Poranek jest alien grany. Jak wyjdzie z kopuły, dostanie dostanie kurczę ten. Robotnikom. Ja pierniczę, ale oni mają dobrze. Gdzie oni się lutują? Tu. Pali go? Paliło go, zajebiście. A on dalej napalony na tamtego gościa. Także spoko.
Spitalaj stamtąd.
Franklin.
Jasna cholera, ale ci trzepnął.
No. To alien. Tylko chcę znaleźć robotę, żeby nie mieć łazić koło nich, ale to kurwa jak na złość nic nie ma, albo mają cię w dupie. A widzisz, jak to jest z tą robotą. Ja też teraz mailowo piszę, nie? Też tu się nic nie dzieje zbytnio. Chyba mnie nikt też nie ściągnie. Nie, idzie. Idzie Lori. Idzie Lori, więc okej. Dobra, poproszę o leczenie. Za bardzo co oni tam robią i czemu mi nie czyta czatu? Eee... O. Powinno wszystko czytać.
A ja się zastanawiałam, skąd to czyta, a to z TikToka pewnie.
TikToka też, tak.
Mhm. Ja te wieżyczki nie mam, muszę wieżyczki postawić. O, tu jest. Będzie tego maina pilnował. Przed za nią? Poszedł. Ona mu paletę już rzuciła, nie wiem po co. Będzie się tu kręcić, nie? Wie, że mi na tym genie zależy, ale będzie się tu kręcić. Ja tego nie dokręcę tu za chuja. Co, idziesz już? To buźki. Ja będę w niedzielę koło dwunastej, bo muszę na dziesiątą dzieci odstawić. Coś tam mają jakieś atrakcje, nie wiem.
Ja grałam wczoraj po dwadzieścia dwa, to ja pierdolę, dłużej meczu szukało niż grałam.
Nie, już po godzinie dwudziestej drugiej to tylko killerem, to surwem to tylko w czwórkę jak się jest. On to będzie pilnował tego maina. O jest. Będzie tego maina pilnował.
Ja zawsze gram tak późno i nigdy nie było aż tak źle.
Tak? O, czy to nie wiem, od czego to zależy. Czuję, że będzie tak maina pilnował, że się w trzy geny walniemy.
A killerem to jakoś mi się nie chciało humoru psuć na noc.
No nie, no nie ma co sobie psuć. Ale... Cały gen miałem zrobiony.
Ale trafiłam co lobby to T T V.
Ha. Tylko Twitch. Na co ty liczysz? Nie zrobię tego gena tutaj za chuja, nie? A, to była pod hakiem od razu. Gratuluję. Ja nie ściągam, tamten ma bliżej. Tamten gen w mainie jest mega ważny, a nie dam rady go dokręcić, coś czuję. Chyba nie zdążę. On zeslaguje. No jednak nie. Nie wiem, czy ja zdążę to dokręcić, coś czuję.
Jeden był spoko, ale ja nie wiem, gry nie ogarniał za chuja, ja go ratuję, żeby uciekał do bramy, a ten killerowi na mordzie bramy otwiera i dziwi się, jak to go powaliło X D.
On przyjdzie do mnie. Pewnie, że tak. On ma chyba popa w ogóle. O kurwa. Okej. Okej, that it's fine. Już za mną? A palety i piwnica. Zły wybór. Zawracamy. Zero wieżyczek rozstawionych. Zero niczego. Zero niczego. O. Przykro się gra. Dobrze, że chociaż tego maina robią. Du, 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 du. Jak ten ziomek jeszcze nie wisiał, kurwa? On się tak chowa? Znaczy musi tak chować, bo nie wierzę. Ale te nieudaczniki i tak nie wygrają tego meczu.
A potem patrzę, no chłop ma trochę postaci na od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu prestiżu, to musiał coś grać, a on nie wie, kiedy się Borrow wyłącza.
Ta kuca, kurwa. Ja pierdolę.
No i mamy powrót, kurwa. Nie pójdzie w meczu, to tunel i chuj. Tak jest, there we go. There we go! To jest to. Git. Witamy w D B D. Nie, nie, nie lecz mnie, poczekaj, aż mnie podniesie. On sprawdzi cię. I paleta, cyk! No, podnoś, podnoś. Oni w ogóle nie wiedzą, jak grać na Aliena. Kurwa, tu też tego nie mogę rozstawić. Tam się uleczę. Tam chłop wisi też. Lori biegnie, żeby ściągnąć. Piwnica będzie jeszcze. O, kurwa. Ta, on nie pójdzie za mną. A on tak będzie krążył. O, Lori sobie bramę otworzyła. I bajera. Nic z tym nie zrobimy. A, on mnie nie leczy. O, jest.
Full campa. Nie wiem, czy im się uda, mam nadzieję. Ale... Uf, jeszcze jedną. G G.